Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony kanał Kylie. Przechodzimy sobie do następnych patch notesów. Dzisiaj jest 31 września. Tym razem patch notesy są dość skromne i przejdziemy sobie po kolei, jak tutaj nam to przygotowali, czyli tym razem eventy nie są pierwsze, ale troszeczkę zmian jest w Marni Realm. Jeżeli nie wiecie, co to jest Marni Realm, to raz dziennie możecie na 60 minut wybrać sobie jeden spot, w którym nikt nie będzie wam przeszkadzał. Oczywiście to oznacza, że tworzycie swego rodzaju swój prywatny serwer i tylko na tym spocie, i to nie na całym, ale tylko na jego części, będziecie mogli swobodnie sobie grindować. No i przez tą godzinę nikt nie może wam przeszkodzić. Po prostu jesteście sami z mobami, możecie robić cokolwiek. I tutaj właśnie dodali dwa do tego spoty, czyli Akman Temple i Hystria Ruins. Problem polega na tym, że te dwa spoty są na pustyni i po prostu trzeba tam najpierw się dostać, zanim będziemy mogli wykorzystać ten Marni Realm, czyli tak jak z pozostałymi spotami, tylko że te dwa są de facto jedne z najstarszych spotów w zasadzie, no i dość trudne do znalezienia, szczególnie tutaj mowa o nowych osobach, które mogą w sumie nie mieć pojęcia, jak tam w ogóle się dostać. Kolejna sprawa to jest Node i Conquest War Improvements, czyli poprawki. Generalnie myślałem, że tutaj będą jakieś zmiany, ale to też są bardziej quality of life, ponieważ tutaj możecie sobie wybierać teraz różnego rodzaju zmiany, na przykład, że gildia pod jednym sojuszem może mieć po prostu jeden kolor, możecie sobie to wybrać. Oczywiście, jeżeli macie odpowiednie prawa w gildii czy w sojuszu. No i większość quality of life, czyli będzie można na przykład instalować konstrukcje na terenie poprzez klawiaturę, na przykład od 1 do 0 będziecie mogli sobie wybierać odpowiednie te urządzenia czy budowle, które chcecie ustawić tak, żeby było nieco wygodniej. Również tutaj są zmiany, jeżeli chodzi o wytrzymałość takich budynków, ponieważ no, w zasadzie wszystkie klasy są buffowane pod kątem ataku, no i te niektóre budynki to potrafią zniknąć w trymiga, no więc tutaj widzę, że na każdym tierze są pododawane durability, czyli wytrzymałość, w niektórych przypadkach DP. Dotyczy to zarówno Node Warów, jak i Conquest Warów. Nie będę tego wszystkiego opisywał, bo w zasadzie po prostu ogólna wiedza jest wystarczająca, że po prostu Recovery Center, Supply Depot i Flame Towery mają po prostu więcej wytrzymałości, a 10% czy 15% durability więcej nie wydaje mi się, żeby to było jakaś ogromna zmiana, po prostu parę sekund dłużej będzie atakowany dany budynek.
No i teraz sobie przechodzimy do eventów, które też nie są jakieś takie wymyślate. Pierwszy z nich to jest, że będą dodawane kupony. Pierwszy z nich to jest Goodbye August 001. Wystarczy, że wpiszecie ten kod, dostaniecie te nagrody i pozostałe dni aż do 6 września będziecie mogli tutaj na tą stronkę wchodzić i po prostu odkrywać kolejne kody. Te kody będą również na moim Discordzie, więc jeżeli nie chce wam się wyszukiwać tej strony, możecie zawsze wejść na mojego Discorda, tam automatycznie będą pokazywane te kody z nagrodami. Kolejne to jest We're Gonna Need a Montage, czyli jeżeli ktoś bardzo lubi Arena of Solar, będzie mógł sobie zrobić filmik z tego i jeżeli wygracie, to macie tutaj szansę na zdobycie Glory of Solar Box i tutaj sobie zerkniemy, jakie są jeszcze wymagania. Mam nadzieję, że tu jest napisane, czyli musicie wpisać family name, Black Desert email address, który region, nazwa kanału, czyli tutaj chodzi o YouTube i link do tego filmiku. I tyle i po prostu będziecie mogli spróbować. Jeżeli oczywiście zostaniecie wybrani, no to wygracie. Kolejny to jest Take on the Challenge of the Arena of Solar, czyli wystarczy wygrać raz w trybie rywalizacyjnym i się otrzymuje 200 Crownstone'ów oraz Corrupt Oil of Immortality, Advice of Walk i Marni Process Fuel. Pamiętajcie, że to jest jednorazowo. Czyli tutaj jest po prostu quest do wybrania. Powinien on być u Black Spirita na postaci powyżej 60 poziomu. I to się powinno nazywać Absolute Master of the Ascent. Jedynka, dwójka, trójka oraz czwórka. I lecimy sobie dalej. GM Showdown, czyli prawdopodobnie będzie można się bić z GM-em, czyli tutaj mamy i od poniedziałku do czwartku będzie losowo przez cały dzień, czyli może się pojawić od czasu do czasu GM na arenie i osoba, która wygra na arenie, zdobędzie wtedy Glory of Solar Box. A wystarczy po prostu walczyć przeciwko i jeżeli się przegra, to się otrzyma jedną sztukę takiego Glory of Solar Box. <clears throat> No i tutaj są nagrody takie, no po prostu taki evencik. Może wam się uda zagrać przeciwko jakiemuś GM-owi na arenie. Jeżeli wygracie, to otrzymujecie 5 takich boxów, jeżeli przegracie, to tylko jeden. Ten box sam w sobie nie jest jakiś taki zarąbisty, żeby cokolwiek tutaj dało się wygrać, ale może chodzi o sam fakt, że po prostu walczy się przeciwko GM-owi, tak więc życzę sukcesów. Może się przydać, ponieważ oni też czasami nie grają aż tak słabo i mogą zaskoczyć. <laughs> Dobra, dobre, troszeczkę zmian, jeżeli chodzi o klasy. Ranger, Shy dostały po prostu jakieś tam drobne poprawki, nic nieznaczące. Drakania ma poprawki w Awakeningu i teraz to by było w zasadzie na tyle. Zawartość Dark Rifty pozmieniano Titium Valley, będzie się pojawiał teraz przed Sandgrain Bazaar, czyli w tym miejscu będzie ten Dark Rift niż na tym Titium Valley. Titium Valley było kompletnie tutaj gdzieś z tej strony, więc bardzo daleko, teraz będzie troszeczkę bliżej. <clears throat> Zmieniono ikonę, jeżeli chodzi o Arena of Solar, tak będzie to wyglądało. Sama Arena of Solar dostaje teraz Practice Mode, będzie można się tam zapisywać w dwie albo trzy osoby, tylko party leader będzie mógł dołączyć. No i to jest tylko praktycznie trening, to nie jest prawdziwa gra rywalizacyjna, tylko będziecie po prostu walczyć przeciwko innym dwójkom albo trójkom w ten sposób. Dodano nowe rankingi, jeżeli chodzi o rank 1 Solar Incarnate, będzie ikona tak wyglądała, a Solar Incarnate piątka Tier Badge wygląda w ten sposób, czyli trzeba mieć 2401 punktów. Jeżeli chodzi o Central Market, teraz będzie można kupić niektórych przedmiotów nieco więcej za jednym razem. Chodzi tutaj o Cream Cheese Butter i maksymalny order to będzie teraz 1000 sztuk. Maksymalny limit, jeżeli chodzi o sprzedaż, będzie to 3000 i maksymalnie, ciekawe, 20 tysięcy. Aha, to jest limit, kiedy tych orderów jest więcej niż 3000, maksymalnie 3000, a normalnie będzie 20 tysięcy. Okej, tak dziwnie to przedstawione jest. No i to by było w zasadzie na tyle. Tutaj są drobne poprawki, które nas za bardzo nie interesują. I przechodzimy sobie do ostatniego momentu tego patch notesa, czyli Pearl Shop. Czyli pojawia się Mystery Outfit Box za 650 pereł plus bonus. Za 1300 są normalne, to są lootboxy. 6 takich lootboxów za 6,5 tysiąca pereł, 13 za 13 tysięcy pereł. All in one pack, czyli już standardowo 5005 pereł będą kosztowały dwa premium outfity, dodatkowo 20 Artisan Memory i bonusy. Super All in One Pack za 14 tysięcy 720 pereł będzie 6 outfitów, 50 Artisan Memory i do tego bonusy. Rare Pet Pack za 2200 pereł. Będziecie mogli sobie wybrać 3. Mogą się powtarzać pety. A więc to są wszystkie na tier 1. Za 100 pereł Artisan Memory 4 sztuki, a 1125 pereł Secret Book of Old Moon z bonusami. Velia oraz Heidel Storage plus 20 slotów więcej za 308 pereł, ale tutaj, przepraszam, tak, 20 slotów, a te do Heidel kosztują nieco więcej, bo 464 pereł. Marni Process Fuel teraz 20% taniej, zamiast 1000 to 800 za sztukę, 20% mniej za wagę, czyli można kupić 50, setkę, 150, 200, 250 i 300. Wydaje mi się, że była też 350, ale to jest chyba eventowa. 30% off costume category, czyli wszystkie kostiumy kosztują 30% taniej. Mystical Cronstone Bundle za 100 lojalek, czyli jeden outfit. Nie, nie jeden. Co to jest w ogóle? To jest jakiś loot box. No faktycznie, czyli tu są same Cronstone. Okej, dobra. Kolejne to jest Advice of Valk za 100 loyal. Valk's Cry 100 loyalty i na wyprzedaży jest outfit do Shy za 2320 pereł. Aktualizacja outfitu, jeżeli chodzi o Warriora. Cornelius outfit. Tutaj jest rozdzielone są buty, czyli jeżeli mieliście ten outfit, te buty wam się pojawią w mailu, więc możecie tam szukać, jeżeli będzie wam brakowało do zestawu. A i to by było w zasadzie tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie tych patch notesów. Mam nadzieję, że dzisiaj było wystarczająco zrozumiałe z racji tego, że dzisiaj miałem dość grube nadgodziny i nie miałem za bardzo okazji, żeby więcej się wdrożyć w informacje, które są tutaj zawarte w tym patch notesie. Niemniej jednak starałem się, żeby wszystko było wystarczająco dokładnie Was poinformować. Postaram się, no niestety nie mam wpływu na moją pracę, ale no cóż, robię, co mogę, żebyście mogli wiedzieć, co się dzieje, a co tydzień się zmienia w tej grze. Tym razem nie było za wiele, więc wydaje mi się, że nie było aż tak źle. Szkoda, że eventów tak mało, oby się przydało troszeczkę więcej, ale może to z racji tego, że już się powoli zaczyna studia i tak dalej, szare życie, więc no cóż, co tu więcej mówić. Jeżeli czegoś nie zrozumieliście, albo coś źle pominąłem, albo coś pominąłem, źle przetłumaczyłem, dajcie mi znać, albo wpiszcie na komentarzu, po prostu przykleję waszą informację. No dzisiaj po prostu bardzo na szybko robię ten patch notes, więc z góry przepraszam. I cóż, widzimy się następnym razem.
Jeżeli chodzi o patch notesy, czyli w kolejną środę, mam nadzieję, że już będę normalnie w domu na czas i będę mógł wam dobre patch notesy mógł zrobić. Tak więc życzę miłego dnia i do następnego razu. Yo, yo!